W tej ostatniej już części opowieści o mniejszych, zatartych przez historię podbojach kolonialnych poświęcę czas historii tego, jak małe włoskie księstwo marzyło w skali Wielkiego Królestwa, rozpoczynając też jedyną włoską próbę podboju Nowego Świata. Przytoczę także rycerską opowieść o tym, jak jeszcze średniowieczny zakon poszukał swojego szczęścia w kolonizowaniu Karaibów. A na koniec opowiem dramatyczną historię życia ludzi, którzy podźwignęli do życia małe wschodnioeuropejskie imperium kolonialne. To wszystko na własnych ambicjach, ciężkiej pracy i które zabiła ostatecznie ich szlachetna lojalność. Przechodząc już do sedna, to można śmiało powiedzieć, że dość powszechnym faktem jest to, że Zjednoczone Królestwo Włoch, a potem faszystowskie Włochy przyłożyły rękę do światowego kolonializmu, utrzymując swoje panowanie między innymi w Libii, Erytrei czy Somalii, tocząc nawet w dwudziestoleciu międzywojennym zwycięski konflikt z Etiopią, ostatnią afrykańską ziemią nietkniętą dewastującą machiną kolonizatorów. To wszystko, podobnie jak w przypadku Niemiec, mogło mieć miejsce po tak zwanym zjednoczeniu, czy to jednego, czy drugiego państwa. I gdy pomniejsze składowe królestwa i republiki, łącząc się w scentralizowany rząd, mogły rozpościerać wzrok poza kontynentalne granice kraju. Jednak zanim się to wydarzyło, europejskie projekty kolonialne no trwały w najlepsze od setek lat, a zaczęły już u schyłku piętnastego wieku. To z bogatych i rozkwitających państw włoskich wydostała się myśl renesansowa opanowująca kolejne to dwory monarchów europejskich. W drugiej połowie szesnastego wieku nowo powstałe Wielkie Księstwo Toskanii, które w przeciwieństwie do wielu sąsiadów zyskało na dopiero minionych wojnach włoskich, zaczęło marzyć o nieograniczaniu bynajmniej swojego rynku do handlu między Lewantem a Europą, a sięgnęło wzrokiem dalej, aż ku wybrzeżom dzisiejszej Brazylii. I tak w tysiąc sześćset ósmym roku z toskańskiego portu wypłynęła wyprawa na zlecenie Ferdynanda pierwszego w celu zbadania północnej Brazylii oraz przygotowania owych ziem pod założenie osady, otwierając tym samym włoskie księstwo na handel transatlantycki. Ekspedycja dotarła do terenów dzisiejszej Gujany Francuskiej, w której upatrzono miejsce wręcz idealne pod założenie kolonii. Zanim jednak przystąpiono do prac ukierunkowanych na osadnictwo, ekspedycja wpierw wyruszyła na misję badawczą w głębiny dżungli, z której rzekomo jeszcze tego samego roku powrócili wszyscy uczestnicy, a flota szczęśliwie trafiła z powrotem do włoskich wybrzeży, wioząc na pokładzie duże ilości zamorskich towarów, jak i pięciu pochwyconych Indian, którzy rzecz jasna no nie poradzili sobie z europejskimi chorobami i ostatecznie tylko jeden z nich trafił na dwór Medyceuszy, gdzie rzekomo nauczył się toskańskiej mowy i krótko służył jako nadworne widowisko.
Jednak kolejne plany zorganizowania powrotu i dalszego rozwoju obiecującego projektu wstrzymała nagła śmierć Ferdynanda pierwszego, głównego sponsora przedsięwzięcia, a którego następca nie był już w żadnym stopniu zainteresowany sprawami tak odległymi od świata europejskiego. Oprócz tej brawurowej akcji podjętej przez zaledwie jedno małe włoskie księstwo, można podać także inny, zdawałoby się bardziej niesamowity jeszcze przykład kolonizacji, dokonanej przez kolonizatorów pochodzących z Italii, a co więcej, przykład kolonizacji przeprowadzony pod zarządem zakonu rycerskiego, konkretnie zakonu Joanitów Maltańskich. Mimo że wielki mistrz zakonu był z pochodzenia Włochem, tak jak wielu innych jego członków, tak znaczną część organizacji stanowili już arystokraci pochodzenia francuskiego. Tym samym wielu z zakonników było aktywnie już zaangażowanych w francuską kolonizację Ameryk. Wielu rycerzy zajmowało wówczas już wysokie stanowiska we francuskiej administracji kolonialnej, dając zakonowi ludzi z niezwykle istotnym doświadczeniem w zawiadywaniu kolonią, a przy okazji mieli u boku najsilniejszego sojusznika ówczesnej Europy, który zezwoliłby na ewentualny projekt kolonialny. Brakowało jedynie czynnika zapalającego. Czynnikiem okazał się nowy mistrz zakonu, Giovanni Paolo Lascari, wyjątkowo zainteresowany poszerzeniem majątku zakonnego o tropikalne, karaibskie, ówcześnie mocno eksplorowane ziemie, oraz Philippe Longlivier de Poincy, wysoko postawiony w rangach organizacji członek, który otrzymał od króla Francji Ludwika trzynastego tytuł generała całych Karaibów francuskich. Na usługach francuskich Poincy rozbudował znacznie osadę na wyspie Świętego Krzysztofa, a także zgarnął we frankoński obszar wpływów dwie sąsiednie wyspy, Saint-Barthélemy oraz Saint-Croix, obydwie brzmiące już znajomo, bo lata później wpadły w ręce Duńczyków. Jednak mimo że na papierze obraz rządów Poincy'ego jako gubernatora na Karaibach może wydawać się wyjątkowo kompetentny i udany, tak gdy popatrzy się dokładnie na ręce zakonnika, całokształt przestaje być tak kolorowy. Poincy dał się poznać jako niemal monarcha absolutny w koloniach. Wielokrotnie sprzeciwiał się decyzjom francuskiej kompanii zachodnioindyjskiej, podejmował samodzielne rozmowy polityczne z sąsiednimi mocarstwami kolonialnymi, dobrowolnie zarządzał losem wszystkich niewolników na wyspie, a także zasłynął ze stosowania wyjątkowo surowych kar wobec wszelkiego sprzeciwu. A to wszystko za zakonne i państwowe pieniądze, które w znacznym stopniu wydawał na swoje dostatnie życie jako gubernator prestiżowej kolonii. Zarządcy francuskiej kompanii zadecydowali więc, że uzyskają od króla rozkaz wzywający gubernatora z powrotem do Francji w ramach otrzymania reprymendy, a nawet zwolnienia ze stanowiska.
Jednak Poincy wyczuł spisek i powołując lokalną milicję, do reszty przepędził francuskie siły z kolonii. Będąc już niemal w otwartym konflikcie z rządem Francji, zadecydował, że jedyną szansą na utrzymanie się przy władzy będzie przejęcie ich jako dobro zakonne. Wielki mistrz Lascari, skuszony możliwością ekspansji wpływów zakonnych w Nowym Świecie, wykupił od przejętych wojną trzydziestoletnią Francuzów akty prawne, nadające rycerzom ziemię wysp Saint-Barthélemy, Saint-Croix oraz Saint-Martin. Zakon otrzymał pełną jurysdykcję na wyspach. Jedynym warunkiem, jaki musieli spełnić, było to, że zarządzający rycerze mieli być pochodzenia francuskiego oraz z każdą zmianą króla we Francji mieli zapewnić datek dla monarchy. Wielki mistrz zadecydował, że będący już na miejscu i sprawnie zarządzający Poincy może nadal służyć jako gubernator. Jednak wybrano również byłego gubernatora Nowej Francji, Charlesa de Montmagny, jako konsula generalnego wysp, mającego kontrolować działania finansowe gubernatora. Montmagny nie wiedział jednak, na jakie zadanie się pisze i gdy tylko dotarł na wyspę, stanął przed faktem, że gubernatora prędzej pochłoną fale morskie, niż podzieli się on władzą w koloniach. Ostatecznie po latach konfliktu niedoczekany konsul został upokorzony i zesłany do zarządzania jednym gospodarstwem na wyspie, gdzie oczekiwał na śmierć Poincy'ego, która miała mu w nadziei umożliwić przejęcie władzy. Jednak to Poincy wygrał wyścig z czasem, a Montmagny zmarł przed nim. Poincy nadal rozwijał kolonie, zbudował mocne i imponujące fortyfikacje na Saint-Christophe wraz z kościołami, drogami, szpitalem i swoją własną wielką rezydencją, Château de la Montagne. Dziś niestety już do zobaczenia jedynie w ruinie, za sprawą licznych trzęsień ziemi na przestrzeni lat. Mimo to rządy Joanitów na wyspie były coraz bardziej niepewne. Osada na Saint-Barthélemy była pod atakiem jeszcze lokalnej indyjskiej ludności, która podjęła bunt przeciwko nowym zarządcom. Bunt, który koniec końców rzecz jasna poniósł klęskę i tym samym znacznie uszczuplił populację zdolnych do pracy mieszkańców. Kilka lat później, tym razem na Saint-Croix, osadnicy podnieśli bunt, pozbawiając całkowicie zakonników wpływów na wyspie. Poincy próbował reagować, wysyłając nowych osadników na Saint-Barthélemy oraz mianując nowego gubernatora na Saint-Croix, gdzie miały rozpocząć się plany pod budowę fortu dla nowego garnizonu, który no miałby pilnować porządku. Jednak Poincy, jedyny tak kurczowo trzymający się planów kolonizacji zakonnik, wkrótce zmarł, a ponowne bunty oraz konflikty z Anglikami i Indianami skutecznie zniechęciły nowego gubernatora, w żadnym stopniu już nie tak chciwego, upartego i konsekwentnego, jakim był Poincy. Tym sposobem w tysiąc sześćset sześćdziesiątym szóstym roku rycerze formalnie zrzekli się kontroli nad wyspami na rzecz korony francuskiej.
Rycerze też nigdy później już nie zdecydowali się na założenie kolejnej kolonii, a wraz z lecącymi latami znaczenie zakonów czy pojedynczych księstw czy hrabstw niknęło na szybkim tempie na rzecz potężnych, obszernych, jednolitych organizmów państwowych, uniemożliwiając projekty kolonialne takie, jakim były wcześniej omawiane Mała Wenecja, brazylijska wyprawa Toskańczyków, czy właśnie kolonia zakonu rycerskiego. Rycerze też przestawali powoli mieć jakąkolwiek rację bytu w zmieniającej się Europie, a zakonnicy, niegdyś marzący o koloniach, odnaleźli swoją ścieżkę w kadrach francuskiej marynarki wojennej, prowadzącej liczne wojaże przy wybrzeżach Nowego Świata. I mimo krótkiego okresu, tak na Wyspach Karaibskich, nadal zakonnicy stanowią ważny punkt w historii i da się trafić na niemal każdym kroku na dawne dziedzictwo rycerzy. Na wyspie Saint Croix, formalnie nie będącej niepodległym państwem, powiewa siedem flag. Flag oznaczających kolejnych to w historii właścicieli tych ziem, a wśród nich dostrzec można czerwono-białą flagę zakonną. Podobnie na Saint-Barthélemy, dziedzictwo rycerskie daje o sobie poznać w herbie wyspy, gdzie jawi się na przedzie krzyż maltański Joanitów. Na sam koniec tej podróży po zapomnianych przez czas nieśmiałych próbach zagarnięcia zamorskich ziem przez te mniejsze europejskie państwa i państewka, czy nawet zakony, poruszę historię, która mimo że stanowi zaledwie malutki, mało znany rozdział w historii, zdążyła już obrosnąć swoistą mitologią narodową. A mowa tu o próbach kolonizacji dokonywanej przez Księstwo Kurlandii, będące wówczas lennikiem Rzeczpospolitej obojga narodów. Stąd często da się zasłyszeć o tych słynnych polskich koloniach. I w ramach krótkiego uściślenia to Księstwo Kurlandii było efektem rozpadu zakonu kawalerów mieczowych na Inflantach, którego to ziemię, tereny dzisiejszej Łotwy i Estonii, zajęła jeszcze wówczas silna Rzeczpospolita. I po tych długich i wyczerpujących wojnach inflanckich koniec końców otrzymała ona między innymi hołd lenny z rąk dynastii Kettlerów, książąt Kurlandii i Semigalii, czyli niemieckiej dynastii książąt panującej na terenach obecnej Łotwy. I w tysiąc sześćset czterdziestym drugim roku tron Kurlandii odziedziczył Jakub Kettler, człowiek, którego jak wkrótce miało się okazać, marzenia sięgały daleko poza horyzonty rządzenia jakimś małym księstwem gdzieś we wschodniej Europie, no które to też nieustannie obawiało się najazdu silniejszych sąsiadów, bo Kettler śnił o imperium kolonialnym. I aby choć trochę zarysować jego sylwetkę, to w młodości, odbywając podróż po Europie, został zainspirowany wyglądem tamtejszych portów i miast, do których to przecież przybywały statki z wszystkich części globu, przewożąc egzotyczne, azjatyckie, amerykańskie czy też afrykańskie dobra. Szczególnie jego uwagę przykuła Holandia, która przecież otoczona przez znacznie większych i silniejszych rywali, takich jak chociażby Anglia czy Francja, była w stanie zbudować największą potęgę handlową ówczesnego świata.
I widząc, że to nie rozmiar królestwa, a strategia ma znaczenie, by odnieść sukces, po objęciu tronu Kurlandii niezwłocznie rozpoczął planowanie największego zamorskiego przedsięwzięcia, o jakim miała zasłyszeć cała Rzeczpospolita. W tysiąc sześćset czterdziestym siódmym roku Kettler próbował nakłonić ówczesnego króla, Władysława czwartego Wazę, do sfinansowania kompanii ukierunkowanej właśnie na handel kolonialny, szczególnie na Indie Zachodnie oraz Afrykę. Jednak sceptycznie nastawiony król i magnaci, zaaferowani sprawami i wojnami toczącymi się na kontynencie, odmówili pomocy w projekcie. Kurlandczycy szukali więc sojuszników w innych częściach Europy, szczególnie z myślą o państwach protestanckich, chcących wówczas zahamować imperialistyczne dążenia Hiszpanii, która to pochłaniała kolejne ziemie w Nowym Świecie. Kettler w końcu uzyskał przychylność Anglii na prowadzenie właśnie niezależnej spółki kolonialnej i latem tysiąc sześćset pięćdziesiątego roku zlecił zorganizowanie tak zwanej Kompanii Gwinejskiej. I dwa statki wyruszyły w kierunku zachodniego wybrzeża Afryki z planem założenia pierwszego punktu na mapie nowej sieci kolonialnej. Wysłannicy dotarli do miejsca, gdzie ujście rzeki Gambii trafiało do oceanu. Miejsca wręcz idealnie nadającego się na postawienie przystanku kontrolującego handel śródlądowy i oceaniczny. Więc, <laughs> bez dłuższego namysłu, kupcy zakupili dwie wysepki. Jedną położoną przy samym ujściu rzeki oraz drugą, ochrzczoną wyspą Świętego Andrzeja, położoną około piętnastu kilometrów w górę nurtu. Obydwa nabytki uzupełniono kupnem skrawków lądu, gdzie można było założyć uprawy wymagane do utrzymywania mieszkańców portu oraz skąd można było czerpać wodę pitną. Wkrótce na wyspie Świętego Andrzeja wybudowano czterobastionowy fort, w pełni kontrolujący żeglugę na rzece, który mimo licznych przejść wojennych w historii do dziś stoi jako jeden z czołowych zabytków w Gambii. Niemal równocześnie w tysiąc sześćset pięćdziesiątym drugim roku Kettlerowi udało się przeprowadzić niezwykle fortunną transakcję z Anglikami, pozwalającą przejąć wyspę Tobago, niedaleko wybrzeży dzisiejszej Wenezueli. Obydwa punkty na mapie miały stanowić początek sieci imperium kolonialnego, gdzie Afryka stanowiła przystanek bliżej Europy na drodze na Karaiby, no jak i właśnie tam w Afryce pozyskiwano wówczas, brutalnie to mówiąc, towar, niewolników, niezbędnych do utrzymywania karaibskich kolonii, opartych głównie na plantacjach, gdzie wymagana była najtańsza z możliwych sił roboczych. Tym samym pierwsi czarnoskórzy niewolnicy pojawili się na Tobago w tysiąc sześćset pięćdziesiątym czwartym roku, trafiając tam prosto z kurlandzkiej Gambii, wraz też z pierwszymi białymi osadnikami, w większości pochodzenia holenderskiego. Wyspę przemianowano wówczas na Nową Kurlandię, zaczęto pierwsze prace pod założenie plantacji oraz osad kolonialnych. I projekt mimo licznych utrudnień, fundowanych głównie ze strony konkurencyjnych Anglików oraz Holendrów, przynosił zyski i rozwój powoli zaczął nabierać prędkości. Rok później w Gambii został wybrany nowy gubernator, dzięki któremu kurlandzka kolonia weszła w okres prosperity.
A do portów Rzeczpospolitej płynęły zamorskie towary, trafiając końcowo na dworach nie tylko najbogatszych magnatów, ale również już i przeciętny szlachcic mógł sobie pozwolić na egzotyczny wydatek. Za sprawą umów dyplomatycznych, a nie za sprawą siły oręża, utrzymano również wyjątkowo spokojną relację z lokalnymi władcami Gambii, jak i uzyskano umowę na sprowadzanie przez wędrownych kupców kolejnych, niechlubnych już transportów niewolników. Także na Tobago sytuacja rozwijała się korzystnie. Na przestrzeni lat do osad przypłynęło ponad pięćset osadników, w tym oprócz żołnierzy i lokalnych <laughs> awanturniczych szlachciców, także i chłopi, co z kolei pozwala <laughs> wysnuć mi nawet całkiem romantyczną wizję zagubionego ruskiego chłopa uprawiającego ziemię na karaibskiej, zupełnie obcej mu wyspie. Nieoczekiwanie o przerwaniu dobrobytu kolonii zadecydowały europejskie sprawy. Otóż Inflantami wówczas miała wstrząsnąć druga wojna północna, u nas chętniej sienkiewiczowsko nazywana potopem szwedzkim. Jednak Jakub Kettler, mimo wkroczenia wojsk szwedzkich na całość jego ziem i mimo otrzymania propozycji o utrzymaniu swoich kolonii oraz swoich praw lennika względem szwedzkiego tronu, ten zaakcentował swoją lojalność względem wolnościowej Rzeczpospolitej, zapewne obawiając się szwedzkiego absolutyzmu, który łapczywie mógłby wchłonąć do reszty jego wolny skrawek ziemi w Inflantach. Kosztowało go to jednak utratę wolności aż do pokoju w Oliwie po pięciu latach i tym samym też utratę kontroli nad działaniami swojej morskiej kompanii. Tymczasem na Tobago już na pierwszą wieść o przejęciu Kurlandii przez Szwedów holenderscy osadnicy zajęli całą wyspę, a kurlandzki zarządca schronił się na Jamajce, tym samym poddając fort Jakuba niemal bez walki. Holendrzy podobnie łapczywie spojrzeli wówczas na kolonię w Gambii, gdzie jednak spotkali się niespodziewanie z zawziętym oporem. I mimo że otrzymali niejako prawne pozwolenie drogą dyplomacji na przejęcie kolonii, tak sami Kurlandczycy nie godzili się na zdradę uwięzionego księcia. Żołnierzy przekonało dopiero hojne przekupstwo, w ramach którego dostali wypłatę z zaległego żołdu z rąk Holendrów, wydając im fort i zakutego w kajdany gubernatora. W tym miejscu też zaczyna się jedna z wręcz literacko-dramatycznych małych historii, w nomen omen historii. Otóż gdy okręt z gubernatorem Stielem odpłynął, zagwarantowano mu wolność i swobodny powrót do Kurlandii, dając też dozę wyrozumiałości i podziwu za honor i odwagę w postawieniu się całej flocie. I niespodziewanie na początku tysiąc sześćset sześćdziesiątego roku do Europy napłynęły wieści, że nieznany okręt korsarski na szwedzkiej służbie zdobył kolonię w Gambii, a następnie sprzedał ją z zyskiem pomniejszej holenderskiej prywatnej kompanii. Kupcy, czy to z nieznajomości poprzedniego traktatu, czy z zawiści wobec konkurentów z Amsterdamu, nie uznali nabytku, traktując Gambię jako posiadłość książęcą Kettlerów. I gdy ta informacja dotarła do uszu wiernego sprawie kurlandzkiej gubernatora Stiela, Ten natychmiast, jeszcze tego samego roku, wyruszył z powrotem do Gambii. W pogoń za nim wyruszyły trzy holenderskie okręty. Szybko doszło do starcia, a Stiel znowu trafił do niewoli. Tym razem odsiecz przyszła z innej lojalnej strony. Lokalnego władcy Gambii, z którym lata wcześniej Kurlandczycy podpisywali umowy pokojowe i handlowe. Władca, uznając Stiela za swego sojusznika i dawnego lennika, który wykupował miejsce pod forty, odciął Holendrom możliwość uzyskania jakichkolwiek zapasów, łącznie z wodą pitną, zmuszając ich tym samym do męczenia się za murami fortów i na pokładach okrętów. Nie widząc szans na utrzymanie fortu w takich okolicznościach, dowódca holenderski wypuścił Stiela i odpłynął, obiecując, iż jeszcze wróci, by ujrzeć go na szubienicy. Mimo tych przejściowych sukcesów i romantycznych historii o lojalności, dawnych sojuszach i zemście, było oczywiste, że bez pomocy i większego wsparcia z kontynentu kurlandzkie kolonie prędzej czy później zostaną podbite przez silniejszych rywali. Kolejni do wybrzeży Gambii przybyli Anglicy, żądając od Stiela tego samego co wysłannicy Amsterdamu – przekazania fortu. I jak nie trudno się spodziewać, Stiel odrzucił wszelkie propozycje, mimo że jego załoga wynosiła wówczas całe siedem wiernych sprawie osób. Ostatecznie dziewiętnastego marca tysiąc sześćset sześćdziesiątego pierwszego roku, mimo odwagi i nieugiętości załogi Stiela, zmuszeni oni byli przerwać opór, który prowadziłby prosto w objęcia śmierci z wyczerpania. I tak w ciągu niespełna trzech lat od uwięzienia Jakuba Kettlera, jego niezwykle ambitnie zapowiadające się kurlandzkie imperium kolonialne zniknęło z map świata. Do końca książę starał się odzyskać swoje kolonie drogą dyplomatyczną, jednak czas układów lennych, małych państw, księstw i pozostawania niezauważonym na mapie mijał, by ustąpić polityce coraz bardziej łapczywie rosnących imperiów. I mimo wszystko Kurlandia była księstwem nie dość, że zamkniętym w basenie Morza Bałtyckiego, tak również ściśle związana z Polską i z Litwą, której polityka niemal całkowicie rozmijała się z kolonialnymi fantazjami. Cytując Stefana Batorego, który mimo zaangażowania w wojny mające dawać Rzeczpospolitej szerszy dostęp do morza, podsumowuje nastroje panujące w kraju dotyczące ewentualnych kolonii. Nie zazdrośćcie Portugalczykom czy Hiszpanom obcych w Azji i Ameryce światów. Są tu w pobliżu Indie i Japony w narodzie ruskim. Poza tym należałoby przyznać wprost, że Rzeczpospolita, mimo wielu sukcesów militarnych, politycznych i gospodarczych, mimo nawet krótkiego, bezwzględnego dominowania w Europie Wschodniej, tak daleko jej było do statusu mocarstwa, zdolnego do sfinansowania dalekomorskich, prestiżowych ekspedycji. Zachodnie państwa też ruszyły za ocean, bowiem w ich krajach brakowało miejsca dla wyżu demograficznego arystokracji.
Polska szlachta kierowała się natomiast na ukraińskie dzikie pola. Do dziś, podobnie jak w przypadku austriackiej Bośni, nie trudno byłoby się doszukać w historii polskiego osiedlania się na ziemiach kresowych i wschodnich dyskursu stricte kolonialnego. Dla szlachty, zarówno polskiej czy kurlandzkiej, dostęp do egzotycznych dóbr zapewniał więc Gdańsk i dawne lądowe szlaki wiodące przez stepy Azji. Koniec końców również mówienie więc, że kolonie kurlandzkie były niejako polskimi, jest wyjątkowo problematyczne i naciągane, bo mimo zwierzchności polskiej i faktu, że znaczna część towarów trafiała na rynek wschodniej Europy, głównie Rzeczpospolitej, to nie przyłożyła ona niemal żadnej uwagi, czy nie udzieliła żadnego wsparcia militarno-finansowego. Podobnie rzecz miała miejsce, mówiąc, że kolonia była niejako łotewska, gdyż owa świadomość narodowa ludu bałtyckiego była dopiero w trakcie formowania się, a uczestnikami wypraw byli głównie Holendrzy pod zarządem Kurlandczyków, którzy to z kolei w większości byli pochodzenia niemieckiego, jako spadkobiercy po historii średniowiecznej zakonnej chrystianizacji owych ziem. Na tym też ostatnim, najbliższym historycznie punkcie chciałbym zakończyć tą swoistą wyliczankę, której celem było wydobycie czasem niezwykle intrygujących historii z odmętów dziejowych, pokazując, że tak globalne zjawisko, w tym przypadku kolonializm, mieści w sobie oprócz głównych narracji, których skutki są widoczne gołym okiem na świecie, także te mniejsze, często nieznane historie, rzucające pewne zupełnie nowe światło czy zupełnie inną perspektywę na ówczesne państwa czy władców, ogólnie rzecz mówiąc na ówczesny świat i ludzi. Takie też opowieści zdają się niezwykle uczłowieczać historię, pokazując na pojedynczych, pomniejszych historiach, jak osoby oddalone od nas setkami lat kierowały się w tak poważnej, zdawałoby się, polityce marzeniami, ambicjami, po prostu emocjami. Jak za sprawą ich czynów zmieniał się nieraz cały świat i polityka globalna, co ponownie daje obraz, jak historia jest złożona z wielu mniejszych bądź większych ciągów przyczynowo-skutkowych, nawet od poziomu marzeń jednej jednostki. Wreszcie pokazują, jak historia bywa nieoczywista i odświeżają ją od niezwykle utartych już schematów, zazwyczaj przedstawianych w procesie kształcenia, gdzie tak rzadko przecież dochodzi do wyjścia poza nurt podstawy programowej i oddania się pochłanianiu niezwykłych, nieznanych wydarzeń uzupełniających cały kontekst tego, jak ówczesny świat zmieniał się. Bo przecież i dzisiaj polityka to nie tylko losy wybranych pięciu państw o stosunkowo największym wpływie na nią.